Jak Olek szedł do słońca. Baśń rosyjska, opracował Marcin Przewoźniak. W małej wsi pod Woroneżem mieszkała para staruszków. Gospodarza nazywali Olek, a gospodynię Olga. Staruszkowie byli bardzo biedni, mieli tylko chałupinkę, nieduży chlewnik, obórkę i kurkę czarnopiórkę. Ale i z tej kurki pożytku nie było wcale, bo choć co dzień gdakała i jajka znosiła, to nie wiadomo było gdzie. Babcia Olga siedziała więc sobie na ławeczce przed domem i gdy tylko słyszała gdakanie kokoszki, podśpiewywała. Oj, mam ja ci kurkę, kurkę czarnopiórkę, muszę ją pięknie prosić, by jajka mi chciała znosić. Czy je zgadnie mądra głowa, gdzie też kurka jajka chowa? Dziadek Olek wreszcie się zezłościł i na to śpiewanie, i na to jajek chowanie myślał dzień i drugi, aż wymyślił. Idę, babciu, dowiedzieć się, gdzie nasza kurka jajka chowa, powiedział. Dokąd pójdziesz? Mnie samą zostawisz? Kto ci odpowie? Przestraszyła się babcia Olga. Pójdę, spytam się słoneczka. Ono z góry widzi wszystko. To jajka naszej kury na pewno wypatrzyło, odpowiedział dziadek Olek. Zawiązał słomiane łapcie, koszulę sznurem przepasał, czapkę baranią na głowę nałożył, fajkę zanurzył, babcię Olgę na pożegnanie pocałował w oba policzki i poszedł. Szedł długo, nie marudząc. Gdy zmęczył się wreszcie na skraju lasu, zobaczył dorodną jarzębinę. Położył się wygodnie w jej cieniu. Dokąd to idziecie, dziadku? Spytała go jarzębina. Oj, mam ja ci kurkę, kurkę czarnopiórkę. Muszę ją pięknie prosić, by mi jajka chciała znosić. Słonko wszystko widzi z górki, pewnie zna kryjówkę kurki. Odpowiedział wierszem zaklęciem dziadek Olek. Jarzębina uradowała się słysząc, dokąd to się staruszek wybiera. Sama nie mogła iść do słoneczka, bo nie umiała wykopać korzeni z ziemi. Dziadku drogi, a spytacie też słoneczka i w mojej sprawie? Rosnę tu już lat 50, kwitnę co roku, a nigdy jeszcze nie miałam czerwonych korali, poprosiła jarzębina. Dziadek Olek obiecał, że się o nią słoneczka wypyta. Pożegnał się i pomaszerował dalej. Przed nim wciąż była daleka droga. Zmartwił się dziadek, że zapomni, o co ma zapytać. Na jednym rogu chusteczki zawiązał więc supełek, żeby spytać o kurkę. Na drugim rogu zasłupiał drugi supełek, żeby zapytać o jarzębinę. I uspokojony poszedł dalej. Po 3 dniach wędrówki dotarł do wielkiej rzeki. Płynęła wartko, wody swe szeroko rozlewając. Nad nią leciały stada dzikich gęsi, a na drugim brzegu bieliły się i zieleniły brzeziny.
Ach, jak ja się na zachód przeprawię ku słoneczku, żebym miał skrzydła jak owe gęsi, to bym przeleciał, a tak przyjdzie z niczym do babci wrócić. Westchnął dziadek Olek. Wtem patrzy, a tuż przy brzegu podpłynął do niego wielki jesiotr, tak tłusty i ogromny, że zdawało się, iż to nie była ryba, ale pień drzewa. Jesiotr wystawił swój ostry pysk z wody i zapytał: Dokąd idziesz, starcze? Oj, mam ja ci kurkę, kurkę czarnopiórkę. Muszę ją pięknie prosić, żeby mi jajka chciała znosić. Słonko wszystko widzi z górki, pewnie zna kryjówkę kurki. Odpowiedział wierszem zaklęciem dziadek Olek. Ogromny jesiotr uradował się na te słowa, sam nie potrafił dotrzeć do słoneczka, bo rzeką nie da się tam dopłynąć, a i on miał sprawę, którą chciał przedstawić słońcu. Starcze, poratuj mnie w biedzie. 100 lat żyję w tej rzece, a nie mogę się w niej zanurzyć. Inne ryby nurkują aż do dna, a ja wciąż po powierzchni pływam. Na pewno słoneczko wie, jak mi pomóc. Wstaw się za mną, prosił. Dziadek Olek pomyślał uważnie. Ha, obiecałem już pomóc jednemu drzewu, mogę też chyba pomóc jednej rybie, powiedział. Ale nic za darmo. Przewieziesz ty mnie na drugą stronę rzeki, jesiotrze? Jesiotr obruszył się.
Co takiego? Jestem królewską rybą, najcenniejszym przysmakiem carów i kniaziów, a ty chcesz mnie dosiadać jak osła.
Dziadek Olek wzruszył ramionami. W takim razie, królewska rybo, dalej pływaj sobie po powierzchni rzeki i zazdrość swoim krewnym, że nurkują aż do jej dna. Odpowiedział i zaczął się rozglądać za jakimś pniem, by z niego łódź sobie wydłubać. Jesiotr plusnął ogonem ze złością.
Dobrze już, wygrałeś, starczy, przewiozę cię na drugi brzeg, ale spróbuj się nie dopytać w mojej sprawie. To kiedy będziesz wracać, odgryzę ci nogi.
Zagroził. Ale dziadek Olek wskoczył już okrakiem na jego grzbiet. Złapał go za skrzydła, jak na cugle i zawołał. Ano płyń, królewska rybo, tam gdzie dzikie gęsi lecą. Płyń ku brzezinie, ku słoneczka zachodowi. Jesiotr przewiózł go na drugą stronę rzeki, a dziadek Olek zawiązał sobie na trzecim rogu chusteczki supełek, żeby o sprawie jesiotra pamiętać, kiedy przed obliczem słoneczka stanie.
Szedł dziadek dalej, mijał wsie zagrzebane wśród pól, mijał miasta, nad którymi kołysały się kopuły cerkwi.
Ale dziadek Olek wskoczył już okrakiem na jego grzbiet, złapał go za skrzela jak za cugle i zawołał.
Ano płyń, królewska rybo, tam gdzie dzikie gęsi lecą, płyń ku brzezinie, ku słoneczka zachodowi.
Jesiotr przewiózł go na drugą stronę rzeki, a dziadek Olek zawiązał sobie na trzecim rogu chusteczki supełek, żeby o sprawie jesiotra pamiętać, kiedy przed obliczem słoneczka stanie. Szedł dziadek dalej, mijał wsie zagrzebane wśród pól, mijał miasta, nad którymi kołysały się kopuły cerkwi, aż pewnego dnia doszedł do krainy, którą rządził zły kniaź. Każdego przechodnia i podróżnego robili oni swym niewolnikiem. Dwaj hajducy złapali dziadka na drodze i powlekli go przed oblicze kniazia.
Ty nie tutejszy. Skąd jesteś i dokąd idziesz? Spytał kniaź.
Oj, mam ci ja kurkę, kurkę czarnopiórkę. Muszę ją pięknie prosić, by mi jajka chciała znosić. Słonko wszystko widzi z górki, pewnie zna kryjówkę kurki. Spytam też i o korale na samotnej jarzębinie. Spytam, czemu jesior wcale nie nurkuje w wód głębinie.
Odpowiedział wierszem zaklęciem dziadek Olek.
Co to za bzdury?
Zdenerwował się kniaź.
Zabrać mi tego starca do wsi, łańcuchem do żarn przykuć. Stary jest, ale widzę, że dosyć krzepki. Żarnami może obracać.
I tak zabrali dziadka do wsi, przykuli łańcuchem do żaren i kazali nimi obracać i ziarno na mąkę trzeć.
Jak ja teraz do słoneczka trafię, jak do swojej babki wrócę?
Martwił się dziadek Olek, ale i zły kniaź miał swoje zmartwienie. Miał bowiem dwie córki na wydaniu, z których, prawdę mówiąc, już się zrobiły całkiem stare panny. Nikt się o ich rękę nie starał, żaden sąsiad swatów nie słał, żaden kawaler pod modrzewiowy dworzec kniazia nie podjeżdżał. Pytał kniaź o radę popa, pytał mędrców, pytał wysłannika carskiego, który odwiedził go kiedyś, by podatek należny dla cara pobrać. Nikt nie umiał mu odpowiedzieć, czemu córki, choć ładne i zgrabne, kawalerów nie mogą znaleźć.
To już chyba to jedno słońce na niebie potrafi zgadnąć tę tajemnicę.
Powiedziała kiedyś baba, co umiała uroki zamawiać, ale dla kniaziowych córek zamówić jej się nie udało. I wtedy przypomniał sobie kniaź o chłopie, co go hajducy na drodze ułapili i kategorycznie kazał do żaren łańcuchem przykuć. Rozkazał go natychmiast sprowadzić.
Powiedz no mi jeszcze raz, człowieku, dokąd zmierzasz?
Spytał, gdy dziadek Olek stanął przed nim, przyprowadzony przez hajduków.
Oj, mam ci ja kurkę, kurkę czarnopiórkę. Muszę ją pięknie prosić, by mi jajka chciała znosić. Słonko wszystko widzi z górki, pewnie zna kryjówkę kurki. Spytam też i o korale na samotnej jarzębinie. Spytam, czemu jesior wcale nie nurkuje w wód głębinie. Jeśli macie też pytanie, zapamiętam jaśnie, panie.
Odpowiedział wierszem zaklęciem dziadek.
Spytaj, chłopie słoneczka, czemu moje córki za mąż nie mogą wyjść. Jak się dobrze sprawisz, nagrody nie pożałuję.
Rzekł kniaź. Dziadek Olek obiecał, że zapyta także o córki kniazia. Na ostatnim rogu chusteczki zawiązał supełek i ruszył w dalszą drogę. Im dłużej szedł, tym słoneczko mocniej przypiekało.
Aha, znaczy zbliżam się do celu.
Pomyślał dziadek i przyspieszył kroku. Zrobiło się tak gorąco, że zapaliły mu się na nogach słomiane łapcie i musiał je szybko zrzucić. Nagle usłyszał donośny głos słoneczka.
Dziadku, bliżej nie podchodź, jestem 100 mil od ciebie, ale jeśli postąpisz ku mnie chociaż raz o rzut kamieniem, moje promienie spalą się na węgiel. Stój i mów, z jaką sprawą do mnie przychodzisz.
Dziadek Olek stanął, wyjął chusteczkę, popatrzył na cztery supełki na jej czterech rogach i odpowiedział.
Oj, mam ci ja kurkę, kurkę czarnopiórkę. Muszę ją pięknie prosić, by mi jajka chciała znosić. Słonko, wszystko widzisz z górki, pewnie znasz kryjówkę kurki. Pytam też i o korale na samotnej jarzębinie. Powiedz, czemu jesior wcale nie nurkuje w wód głębinie? Powiedz, czemu panien dwóch nie chce pojąć żaden zuch?
Słoneczko odpowiedziało.
Posłuchaj, dziadku, uważnie. Panny mężów nie znajdą, dopóki sprzątając w chałupie będą wyrzucać śmieci w kierunku mojego oblicza. Jak się poprawią, to i kawalerowie się pojawią. W nagrodę zażądaj konia i łopaty, przydadzą ci się bardzo. Ryba zanurkuje, jak zje człowieka, ale powiedz jej to dopiero gdy cię z powrotem na drugi brzeg przewiezie. Jarzębina nie rodzi czerwonych korali, bo pod jej korzeniami jest zakopany wóz pełen złotych rubli. Jak wykopiesz wóz, drzewo zacznie rodzić owoce, a twoja kurka czarnopiórka znosi jajka nie tam, gdzie kiedyś zaczęła rodzić bocianie gniazdo i jajek tam leży z mendel. Teraz już wiesz wszystko.
Dziadek Olek podziękował pięknie słoneczku, w pas się 4 razy pokłonił i zaczął zbierać się do powrotu.
Najpierw dotarł do kniazia i powiedział mu, żeby córki przestały śmieci słońcu w twarz wyrzucać. Ledwo się panny poprawiły, już na drugi dzień 12 swatów trąbiło na rogach pod modrzewiowym dworcem. W nagrodę kazał dać dziadkowi łopatę i konia, bo o nic innego staruszek nie prosił. Potem dojechał Olek do rzeki. Jesior już na niego czekał.
No i co? Dowiedziałeś się, starcze?
Spytał.
Ano, dowiedziałem się, ale wpierw musisz mnie i mojego konia z powrotem na brzeg przewieźć.
Odpowiedział spokojnie dziadek Olek.
Co takiego? Nie dość, że ciebie to jeszcze mam wozić te HPT. Spiłeś się, chłopie, czy co?
Rozzłościł się jesior.
Jak sobie chcesz. Jadę szukać mostu, a ty do końca życia pływaj po powierzchni.
Splunął dziadek. Wielka ryba zgrzytnęła zębami, ale przewiozła na drugi brzeg i konia, i dziadka. Gdy już oddalili się od brzegu na rzut kamieniem, dziadek Olek krzyknął.
Słoneczko mówi, że zanurkujesz, gdy zjesz człowieka.
Jesior rzucił się wściekle w wodzie, ale już dziadka dosięgnąć zębami nie mógł. Dojechał dziadek do jarzębiny, pozdrowił ją i opowiedział o skarbie pod korzeniami.
Kop, kop co prędzej.
Poprosiło drzewo. Dziadek wziął się do roboty i jeszcze przed wieczorem wykopał łopatą wóz pełen złotych rubli. Zaprzągł do niego konia, dziurę pod korzeniami ziemią zasypał. Jeszcze nie zdążył odjechać, a cała jarzębina pokryła się czerwonymi koralami. Wozem pełnym pieniędzy, zaprzężonym w pięknego konia dotarł dziadek Olek do swej chałupki, do babci Olgi. Oboje wdrapali się na dach chlewika i znaleźli tam mendel jajek, które znosiła kurka.
Babcia zrobiła dziadkowi pyszną jajecznicę, a potem żyli sobie bogato, bo nareszcie mieli dość pieniędzy, a kurce czarnopiórce do towarzystwa kupili koguta. Czytała Sara Vu Dinh.